W Jarocinie, w wyborach uzupełniających, okazało się, że potencjał na lewo od centrum przy dużej frekwencji to jest 1/3 ludzi aktywnych politycznie idących głosować. No i tak jest, tak się w ogóle zaczęło myślenie o szukaniu jakichś platform, sposobów pojednania. Dzisiaj wygląda na to, że my robimy swoje, SLD robi swoje, ale mnie to wcale nie zniechęca. Ja widzę ludzi, którzy do SLD by nie przyszli, a do Europy Plus chcą przyjść. Widzę takich, którzy nie przyszliby też do ruchu Palikota, a do Europy Plus chcą przyjść. Z tym, że jest taka drobna różnica, mówię w cudzysłowie drobna, że ruch Palikota nas popiera, a SLD nie. I stąd akurat konfiguracja, w której dzisiaj jesteśmy.
Europa Plus. Będę się tym zajmował osobiście, więc tutaj razem tego dyrektora.
Z udziałem Jacka Krawczykowskiego, który szefa pełnomocnika Europy Plus na Wielkopolskę, obecnego tutaj. W pierwszym ruchu będzie stowarzyszeniem, został złożony wniosek o rejestrację, natomiast to długo nie pociągnie w taki sposób, dlatego że to jest łatwa forma, jeśli chodzi o inicjację, natomiast bardzo kłopotliwa, jeśli chodzi o funkcjonowanie. I ja sobie nie wyobrażam, żeby po wyborach do Parlamentu Europejskiego ten kapitał, który jest dzisiaj gromadzony, żeby on został roztrwoniony. Więc na pewno padnie takie pytanie ze strony udziałowców tego projektu, czy dzisiaj to jest Ruch Palikota, to jest Stowarzyszenie Europa Plus, to są inne stowarzyszenia, które będą do nas dołączać. <clears throat> Co dalej, ale mowa o nowej partii, jeśli by miała powstać, to będzie po wyborach do Parlamentu Europejskiego. Nie, nie ma. Nie ma Aleksandra Kwaśniewskiego, ale jest pierwszym, który zarejestrował się jako zwolennik Europy Plus.
Członek stowarzyszenia czy zwolennik? Bo to są...
Nie, nie.
Sympatyk.
Rozdzielmy dwie rzeczy. My prowadzimy rejestrację zwolenników poprzez akces przez stronę internetową i to jest forma afirmacji. I to my nawet nie zabiegamy, żeby ci ludzie złożyli swój akces do stowarzyszenia, bo to musielibyśmy stworzyć jakąś koszmarną machinę biurokratyczną. Ten akces jest ważny, dlatego zresztą już w tej chwili tych ludzi jest około 1000, którzy się jakoś z nami afiliują. To będą ludzie, których będziemy prosić o wykonywanie zadań. Pomysłem na stworzenie Europy Plus jest to, aby konstrukcją tej listy, jeśli chodzi o liderów i doborem ludzi, którzy mogliby zadziałać na wyobraźnię przy okazji wyborów europejskich, żeby się tym zajął Aleksander Kwaśniewski. On przyjął tą misję. Taki jest. Natomiast w części, która dotyczy, nazwijmy to, tych miejsc, które, no powiedzmy wprost, mają mniejsze szanse na wybór, a bardzo często jest tak, że nie mają w ogóle szans, to będzie budowanie zaplecza do wyborów samorządowych. I tutaj I Europa Plus, i Ruch Palikota na pewno będzie stawiać na ludzi, którzy są w polityce stosunkowo młodzi albo zdecydują się razem z nami, w obojętnej jakiej konfiguracji. W związku z tym te wybory samorządowe tak naprawdę mają zdecydować o głębokości tkanki politycznej tego ugrupowania. Wiemy dobrze, że można trwać całe lata, nie mając nawet mocnej reprezentacji parlamentarnej, ale mając samorządowo w miarę poukładane jakieś tam ekspozytury. Więc ja patrzę na to wszystko z pewnym dystansem, ale też podkreślam, ta przygoda nie kończy się na wyborach do Parlamentu Europejskiego. Tylko